Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Tu Ola Żelazo i dziś będzie u nas pięknie, bo odwiedziła nas Marta Kucińska.
Dzień dobry, dzień dobry moje kochane.
I teraz Marta, powiedz nam, co my dzisiaj będziemy robić, bo nie będziemy ćwiczyć. Czy trochę poćwiczymy?
No właśnie chyba dzisiaj będziemy mało ćwiczyć, bo dzisiaj z chęcią bym Wam pokazała takie małe sztuczki, takie magiczne sztuczki, dzięki którym będziemy mogły sobie zwiększyć przede wszystkim zakres ruchomości głowy na boki. Dzięki temu uwolnimy napięcia, przede wszystkim z okolicy szyi, ale nie tylko. A jak uwolnimy napięcia z okolicy szyi, to poprawimy sobie owal twarzy.
Czyli będziemy piękniejsze.
No oczywiście, jak zawsze.
Nie da się ukryć. No to będziemy sprawniejsze, będziemy piękniejsze. Myślę, że nie ma na co czekać. Przejdźmy do ćwiczeń, które przygotowałaś. Jak to nazwać?
Bardziej ja bym powiedziała do masaży, aczkolwiek tak, ale jedno ćwiczenie też sobie zrobimy.
Do masażu. O!
Zaczniemy od takiej fajnej właśnie rzeczy, od masażu uszu. Ja naprawdę ogromnie polecam, żeby uszy masować, dlatego że przede wszystkim tak, uszy będziemy odsłaniać.
Odsłaniamy uszy dziewczyny.
Słuchajcie, jak będziemy masować uszy, to tutaj mamy taki, jak ja to mówię, full service, jeżeli chodzi o poprawę samopoczucia, zdjęcie napięcia z siebie, stresu, poprawę krążenia, a jak poprawiamy krążenie krwi i limfy, to od razu odżywiamy nasze tkanki od wewnątrz, także to jest fantastyczna sprawa, żaden krem nam tak nie odżywi tkanek.
Super!
No i właśnie będzie nam tutaj milej i swobodniej.
Jeszcze chciałam tylko zapytać i upewnić się, że do masażu, do dzisiejszego spotkania będą potrzebne tylko dłonie. Czy coś mamy jeszcze przygotować?
Nie tylko dłonie, nic więcej nie musimy robić.
Czyli mamy wszystko. Widzę, że kolczyki mogą zostać w uszach.
Wiesz co, nie powinny, więc ja w zasadzie je zdejmę, bo troszeczkę może nam to przeszkadzać.
A. Nie.
Ja zapomniałam.
No to dziewczyny, jest na to czas, jak macie kolczyki, klipsy
Tak, ja jestem maniaczką biżuterii, więc zawsze mam tego gdzieś tam trochę dużo na sobie.
Bardzo dobrze, to jest bardzo kobiece.
Okej. No to słuchajcie, zaczynamy od bardzo prostego masażu, ale zawsze też tutaj podkreślam, żebyśmy wygodnie siedziały przede wszystkim, ale też tak, aby zachować tą prostą sylwetkę, czyli wciągamy pępki, opuszczamy.
My to umiemy, dziewczyny, prawda?
Co tam robimy? Co tam opuszczamy, Ola?
Barki oddalamy od uszu, rotujemy delikatnie barki na zewnątrz i tutaj czujemy taki fajny, fajny luz.
Tak, i zaczynamy. Łapiemy sobie tymi palcami końcóweczkę ucha i rozmasowujemy takim ruchem kulistym. Umiarkowany nacisk, czyli nie ma być to bolesne, ale nie ma być to też takie mega delikatne. I na samym początku idziemy sobie przez krawędź zewnętrzną ucha, rozmasowujemy do góry i wracamy. I teraz, nim jeszcze to ucho mamy dobrze rozmasowane, to poproszę, żebyśmy na chwileczkę przerwały i zróbcie sobie taki swobodny skręt głową w prawą stronę.
Będą czerwone.
Postarajcie się zapamiętać, co widzicie prawym okiem, do którego miejsca sięgacie I wracamy i robimy to samo w lewą stronę i tutaj też ja widzę kwiatki.
Ja widziałam ciebie, Marta. A to tak jeszcze dalej.
Okej, tak, zapamiętujemy, ale robimy to tak na luzie, czyli nie na siłę, dobra? I zobaczycie, co się wydarzy po masażu. Teraz wracamy i znowu tak parokrotnie idziemy sobie góra-dół, możemy łącznie trzech palców użyć. Fajnie by było też zanurzyć się w oddech. Taką, tak, całą uwagę przenieść do centrum, zrelaksować się.
Można zamknąć oczy, prawda, przy tym masażu. Przyjemności.
No dobrze, i teraz zaczniemy masować już tę twardszą, chrzęstną część, ale nadal trzymamy się zewnętrznej krawędzi. Tutaj dobrze jest też skupić się i wyczuć, czy mamy gdzieś napięcia. Jeżeli to miejsce jest bolesne, to tym bardziej powinnyśmy poświęcić trochę więcej.
W uszach napięcie, tak?
Tak. Tutaj będzie dużo różnych historii. Może się okazać, że na przykład kogoś taki masaż strasznie boli.
Ojej.
Albo uszy są czasami bardzo twarde. To nie jest dobre. Jeżeli ucho sztywne, twarde, to powinnyśmy dążyć do tego, żeby było miękkie.
Mhm. Czyli właśnie te masaże wykonywać.
Te masaże jak najbardziej. I teraz zobaczcie, zaczynamy tak kręcić uszami. O. Czyli tu sobie łapiemy i już zaczynamy pomalutku wchodzić do wewnętrznej strony ucha.
Tutaj.
I kręcimy uszami, kręcimy, jakbyśmy chciały pofrunąć. I rozmasowujemy.
Pofruniemy.
Trzemy między palcami przy okazji też uszy. Jest taki bardzo prosty, szybki wręcz bym powiedziała automasaż. Trochę głębiej palec w tej chwili wchodzi do ucha, tak jakbyśmy już tam sobie chciały do środka włożyć.
Nie mogę za głęboko, bo nie będę cię słyszeć, więc tak tutaj udaję, <laughs> że głęboko zostawiam bębenki wolne.
Dobra, i teraz łapiemy w całe dłonie w ten sposób i kręcimy uszami mocno góra-dół. W międzyczasie też możemy tak sobie rozcierać w dłoniach ucho.
Jakie to przyjemne wszystko.
Nie wiem, czy czujesz, że ci się robi ciepło, bo mi się robi wręcz gorąco.
Oj tak, tak. Robi mi się ciepło, nie tylko w uszach pewnie będą całe czerwone, ale całe ciało. Właśnie taki przepływ, a takie ciepło.
No i teraz odciągamy uszy tak śmiesznie, jakbyśmy sobie chciały urwać.
Plastuś.
Plastuś.
<laughs> Plastuś.
Okej. I tak kilkukrotnie i przerywamy. To było na szybko. My taki masaż możemy wykonywać 5, 10, 15 minut.
Mamy czerwone uszy?
No, jak nic.
Mamy <laughs> trochę.
No dobra, i teraz sobie swobodnie odkręcamy głowę. Jest Ola trochę dalej?
No tak, teraz już widzę tam za sobą prawie, że z tyłu.
Widzisz więcej? No i wracamy z powrotem. O, ja już nie tylko widzę kwiatki, ale widzę też ścianę za nami.
To jak tak będziemy masować, to może nawet ta głowa nam się obróci 360 stopni, <laughs> prawda?
360 stopni. <laughs> Myślę, że tak po dobie masażu na pewno.
Po dobie. Co to dla nas, dziewczyny, prawda?
Tak, także słuchajcie, od tego możemy sobie zaczynać W ogóle jogę twarzy, po to, żeby rozgrzać tutaj całą górę ciała, czyli szyję i twarz.
Wow, niesamowite.
Jeżeli rano się budzimy z takim bardzo sztywnym karkiem po nocy, czy na przykład w ciągu dnia było bardzo dużo też stresu i się okazuje, że tutaj wszystko się usztywnia, to proponuję taki prosty masaż robić, dlatego że jeżeli byście chciały rozpocząć przygodę z jogą twarzy, to nie ma sensu robić tego, kiedy mięśnie są sztywne, czyli są przykurcze, są blokady, to ćwiczenia w tym momencie nie mają sensu, bo możemy tylko wzmocnić to, co negatywne.
Czyli tak naprawdę ten filmik, który nagrałyśmy wcześniej, joga twarzy, to warto go poprzedzić właśnie tym masażem uszu, żeby mieć lepsze rezultaty.
Na przykład.
To ja podam link, do którego odsyłam, żeby właśnie masaż uszu, później masaż twarzy i będziemy naturalnie piękne.
Tak jest. Ok, no i jak już mamy tutaj trochę więcej luzu, to teraz sobie możemy zrobić też taki automasaż mięśni żwaczy. Jeżeli mięśnie są żwacze zaciśnięte, to też przy okazji jest blokada w okolicy miednicy. I też jest warto rozmasowywać takie partie twarzy przed rozpoczęciem praktyki na przykład jogi, po to, żeby miednica była bardziej, można powiedzieć, otwarta, odblokowana, tak?
O! Niesamowite. Tutaj będziemy masować i miednica nam się zacznie relaksować, uelastyczniać.
No takie cudeńka małe.
Tak.
I teraz co jeszcze się wydarzy? Być może napięciowe bóle głowy zaczną znikać i poprawi się owal twarzy, bo jeżeli jest tutaj bardzo duży zacisk, no to jednocześnie tutaj się twarz zaczyna rozbudowywać. Natomiast to nie jest technika, którą załatwimy sobie temat na przykład bruksizmu, czyli takiego nadmiernego zaciskania szczęk, to jest trochę za mało. Tutaj by trzeba było dużo więcej akcji wykonać. Natomiast też będzie to pomocne. To będzie bardzo prosta rzecz, którą pokażę. Będziemy sobie składać dłonie w takie piąstki i wykorzystywać te wystające kosteczki.
Mhm.
Nie te paliczki zgięte, tylko kosteczki, dobra? I tymi kosteczkami będziemy rozmasowywać właśnie żwacze.
Dobrze?
Żwacze to sobie tak idą, o tutaj mniej więcej, czyli zaraz przy uchu. I tak o sobie będzie to ten fragment wyglądać. Jak ja zacisnę, nie wiem, czy to będzie widać. Jak one pracują, widać?
Widać, widać, tak. To przed lustrem trzeba dziewczyny usiąść i faktycznie i to widać.
Mhm, to są żwacze. Tak. Zacisnąć zęby i wtedy widzimy, tu mamy żwacze i o ten fragment mi chodzi, bo czasami niektóre osoby nagle środek policzka chcą rozmasowywać tym masażem bez sensu.
Mhm. A skąd wiemy, że one są spięte?
Spięte wiemy są wtedy, kiedy po pierwsze odczuwamy to bardzo intensywnie, czyli mamy generalnie problem i osoby, które mają bruksizm, dobrze wiedzą o tym, że coś jest nie tak, bo odczuwają po prostu bardzo silne napięcia, natomiast wiele osób nie ma pojęcia, że ma zaciśnięte i podczas masażu odczuwamy bolesność.
No właśnie.
Jak odczuwamy bolesność, to właśnie się okazuje, że mięśnie są spięte.
Aha, to zobaczymy.
Ok, czyli składamy i teraz takim ruchem zygzakowatym od stawu skroniowo-żuchwowego do linii tutaj żuchwy będziemy sobie rozmasowywać. I takimi energicznymi ruchami, i to ma być dosyć intensywne, dziewczyny, to nie ma być taki miziu-miziu po skórze, bo to nic nie da, to ma być dosyć mocno. I co ważne,
Taki żelazny masaż, no.
otwieramy usta, tak? Bo jak będzie miał zamknięte, to te mięśnie pracują bez sensu.
A!
Chodzi o to, żeby to był luz, czyli usta rozchylone i
Aha. Od góry do dołu i od dołu do góry też?
Od góry do dołu. I tak sobie jeździmy.
Jeju, czuję to.
Ok, i to jest jeden z takich prostszych masaży na rozluźnienie tych napięć. I teraz zakładam, że kark, szyja są luźniejsze, mięśnie żwacze są luźniejsze. Oczywiście to powinno być kontynuowane troszeczkę dłużej, czyli takie kilka, kilkanaście minut łącznie te dwa masaże. I teraz sobie zrobimy takie ćwiczenie, gdzie będziemy sobie rozciągać napięte mięśnie szyi. I jak one z tych przykurczy sobie wychodzą, to zaczyna nam się poprawiać owal twarzy, bo jeżeli te mięśnie są bardzo napięte, to nam tutaj wszystko po prostu się tak naciąga, że zaczyna nam schodzić do dołu. Tak jakby takie płótno ktoś złapał, ciągnął i wtedy tracimy owal twarzy. Więc podzielę się takim jednym z wielu tak naprawdę ćwiczeń. Łabędzia szyja. Ja nie wiem, czy my tego już wcześniej nie chyba robiłyśmy.
Robiłyśmy, ale tego nigdy za wiele.
Ale teraz pokażę jeszcze z taką wersją dodatkową, gdzie sobie tutaj dłońmi będziemy jeszcze wspomagać to rozciąganie. Czyli przykładamy dłonie w ten sposób, że jedna sobie idzie tuż pod szyją, jeszcze na dekolcie, tak? Druga też. Dociskamy dosyć mocno, ale bez przesady. I teraz odchylamy głowę, kierujemy usta do sufitu i czujemy, jak jest tutaj, Ola, nie wiem jak u Ciebie, czy coś się tu ciągnie, bo ty jesteś rozciągnięta, jak nie wiem co.
Ciągnie, ciągnie.
Ciągnie, no to dobrze, pocieszające to jest, tak.
Dajemy buziaka do sufitu. Dobrze.
I buziak do sufitu. Buziak, nie taki dziubek, jakbyśmy słomkę miały, tylko takie ładne usteczko.
Taki namiętny buziak.
I 10 buziaczków. No niech będzie, że było 10.
Ale czuję tutaj to fajne takie rozciąganie.
To jest super.
Pozbywamy się zmarszczek.
I podbródka.
I podbródka.
No i teraz odwracamy głowę na bok, policzek tak też jakbyśmy chciały do sufitu skierować, a ucho do ramienia. I robimy to samo.
Znowu całujemy sufit.
I na drugą stronę symetrycznie.
Pewnie. Ale całuśna praktyka.
Bardzo. No dobrze, a druga wersja ćwiczenia, żeby nie było powtórki z tym zestawem, który mamy u Ciebie na kanale, to teraz sobie zrobimy z wyciąganiem języka. I to będzie o tyle fajna praktyka, że będziemy podobnie rozciągać mięśnie, ale również już będziemy napinać mięśnie podbródka i będziemy poprawiać właśnie wygląd, czyli będziemy redukować drugi podbródek. A jeśli on już powstał, też powinien właśnie tutaj się zmniejszyć, bądź ewentualnie będziemy zachowywać ten stan, który jest, tak? Czyli nie będzie się pogarszać. I teraz tak, język układamy w taki haczyk.
Nie dotykamy językiem ust, to jest ważne. I robimy to samo. I teraz, jak odchylimy głowę, też możemy sobie tę dłoń tutaj położyć, będzie wtedy mocniejsze to ćwiczenie.
Ja położę.
I językiem sobie tak będziemy powoli kręcić od prawej do lewej.
Ale nie oblizujemy ust.
Nie, to jest ważne, nie oblizujemy, bo wtedy znacznie spada napięcie. I zaczynamy. I 10 takich sobie zrobimy. No dobra, 5. 5.
Dobra.
Od prawej do lewej. Zaczynamy. Ok, i wychodzimy. Oczywiście możemy robić 5, możemy robić 10, możemy robić 15. To jest wszystko kwestia tego, na ile się w tym dobrze czujemy. Dobrze jest to robić w 3 seriach, podobnie tamto ćwiczenie, czyli zawsze robimy serię, chwila przerwy, kolejna seria, łącznie 3 serie.
Mhm. Ja jeszcze tylko powiem, nie musicie nam pisać, że świetnie wyglądamy podczas tych ćwiczeń, bo sobie zdajemy z tego sprawę, ale wiecie, to wszystko służy temu, żebyśmy my wyglądały lepiej, się lepiej czuły.
No właśnie, a to, co jest ważne w jodze twarzy, to fakt, że tutaj się robi dziwne miny. W końcu używamy mięśni mimicznych, czyli takich, które wyrażają nasze emocje, inaczej mówiąc też robimy po prostu miny, także przy okazji jest to, można powiedzieć, joga śmiechu.
Świetnie.
No i to byłoby na tyle w takiej krótkiej serii, ale mimo wszystko bardzo skutecznej. I zobaczcie, gdybyśmy zaczynały te ćwiczenia bez tak naprawdę zrelaksowania napięć, ciężko by było, bo jak się odchyla głowę i tutaj przykłada dłoń, to czuć, jak mocno ciągnie wszystko. A jeżeli to połączymy, albo nawet bym powiedziała nie jeżeli, albo koniecznie połączymy to z jogą całego ciała, no to dopiero będzie fantastyczny efekt.
No to właśnie do tego dążymy, żeby właśnie tą jogę twarzy połączyć z jogą ciała i żeby oczekiwać tych efektów, które przyjdą szybko, bo jak nawet widzimy tutaj po paru minutach masażu, jak już tutaj się zmienia nasza ruchomość głowy. Na przykład Marta, bardzo dziękuję, że zechciałaś nas odwiedzić i opowiedzieć o takich jakże fajnych i przyjemnych sprawach. Dziewczyny, wracajcie jak najczęściej. To można robić codziennie, prawda? Tutaj nie ma jakby ograniczeń, że tam 2 razy w tygodniu, wieczorem jako 3 razy dziennie, nawet oczywiście mamy chwilę czasu, siedzimy przy biurku, to właśnie takie fajne rozluźnienie tutaj szyi.
Absolutnie nie, można robić to codziennie, 3 razy dziennie.
Życzymy samych przyjemności podczas ćwiczeń i do zobaczenia na kolejnych nagraniach.
Do zobaczenia. Pa, pa.
Pa!